Jest godzina szósta trzydzieści. Pora zacząć kolejny pracowity dzień. Będę nagrywać. No, dobra, już na montażu jesteśmy. Chłopaki już montują mostki. To pierwsza instalacja jest, bo dzisiaj dwie do zmontowania są, także tu będziemy montować jeszcze drugą w jakieś, jakieś trzysta metrów stąd dosłownie. I tyle, no instalacja na mostkach, chłopaki już mostki zainstalowali, jakaś dziewiąta godzina, także zaraz panele też będziemy wrzucać i, e, i tyle. Ja jakoś więcej jeszcze nagram tamtą instalację i trochę pogadam. E, I trochę pogadam. No, jeszcze się rozładuję i, i właściwie tyle. Dzisiaj takim tematem, co ja poruszę, to będzie e, połączenie liczników ze sobą, bo tu akurat właśnie u pana Piotrka będzie połączenie liczników. Jak tu panele już macie na miejscu. Będziemy złączać ze sobą dwa liczniki, tu pokażę od razu. Eee, dwa liczniki to jest do połączenia. I, I właśnie powiem, jak ta cała procedura tych połączenia liczników wygląda, bo tu właśnie często u gospodarzy jest takie coś, zaraz nagram, że są dwa liczniki. Mamy licznik trzyfazowy i licznik jednofazowy. E, I wiadomo, jak zamontujemy instalację na licznik trzyfazowy, e, no to ona będzie produkowała tylko prąd na ten licznik, nie? A licznik jednofazowy odpala. E, więc powiem wam jak dzisiaj, jak taka procedura wygląda, też połączenie tych dwóch liczników ze sobą. E, no i tyle w zasadzie, no. Także biorę się do roboty. Tutaj jeszcze syfkiła i mogiła. No, ale właśnie tutaj mostków mam kilka, falownik. Także biorę się do roboty, porozładowuję to. I zaraz wam powiem o, trochę o tych licznikach, także, także tak o. Dobra, bezpiecznie dojechałem do Białegostoku, mam chwilę czasu, akurat pod kręgiem stoję, e, bo czekam na chłopaków, to powiem trochę o tych licznikach, e, żeby była jasność. Tam na montażu, co pokazywałem właśnie w grzebieniach, to były dwa liczniki. E, jeden to jest tak zwany licznik domowy, drugi to jest licznik e, na gospodarstwo typowo. E, Przy instalacji fotowoltaicznej najczęściej podłączamy się do jednego licznika, nie ma opcji podłączenia do dwóch liczników, bo tego się nie da zgłosić do P G E, więc coś trzeba z tym zrobić. Najczęstszym rozwiązaniem jest tak naprawdę połączenie tych dwóch liczników, czyli my jako firma składamy podanie do P G E o to, żeby te dwa liczniki ze sobą scalić. Ten licznik jednofazowy i trzyfazowy, czyli po prostu jedno, jedną fazę przyczepiamy tam do, do licznika trzyfazowego i cała instalacja produkuje prąd na licznik trzyfazowy. I właściwie tyle. I to jest najczęstsze rozwiązanie. U nas jest elektryk, który to przepina, składamy podanie i wszystko jest załatwione tak naprawdę instalacja, no bo jeżeli tego nie zrobimy, to będziecie dalej płacić za prąd, za licznik tak naprawdę ten, ten jednofazowy najczęściej. E, sytuacja trochę się komplikuje, jak mamy, e, mamy gospodarstwo, gdzie z licznika trzyfazowego, z prądu po prostu jest on typowo na gospodarstwo i od niego jest odliczany V A T, czyli po prostu ktoś jest vatowcem, odlicza V A T z prądu, te siedemdziesiąt procent i ma licznik na gospodarstwo oddzielnie. No to wtedy instalację możemy tylko i wyłącznie zrobić na gospodarstwo, na ten licznik gospodarczy, ten licznik domowy zostawiamy i, i wtedy wiadomo, te instalacje możemy też V A T odliczyć, no ale no, żeby była jasność, że przy takich instalacjach najczęściej już liczników nie łączymy. Jak, jak ktoś odlicza V A T od prądu, jest oddzielny licznik na dom, oddzielny licznik na gospodarstwo i na tym tak się naprawdę sprawa zamyka. Co się dzieje potem z tym licznikiem trzyfazowym złączonym z jednofazowym? No w zależności, albo jest wymieniany przez P G E, jak jest fotowoltaika, albo zostaje, zostaje tylko przekonfigurowany licznik, kiedy, bo czasem P G E już wstawia liczniki dwukierunkowe e, dla klientów, teraz widzimy. I ewentualnie przychodzi tylko z P G E facet, zabiera licznik ten jednofazowy już ze sobą do, do P G E, a licznik trzyfazowy ten z fotowoltaiką, jeżeli już jest, to przekonfigurowuje. Jak nie, to zmienia trzyfazowy i tyle. No, nie wiem, czy to jest jasne, e, żeście trochę mnie zrozumieli, bo pierwszy raz w ogóle nagrywam e, z montażu. Znaczy w sumie no, wczoraj nagrywałem, ale to tak, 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 taki filmik krótszy był. No ale pierwszy raz nagrywam z montażu, to zrozumiecie, że trochę ciężko trochę czasem przy osobach rozmawiać, no ale myślę, że się z tym oswoję, bo chciałbym wam nagrywać na bieżąco montaże, żebyście wiedzieli, jak to wszystko wygląda.
No i w zasadzie tyle w dzisiejszym odcinku. Nie zdążyłem pojechać na drugi montaż, po prostu nie starczyło mi czasu na, na wszystko. No, w linku poniżej, w opisie, będzie podany taki formularz, jeżeli ktoś chce zobaczyć jakoś, porównać sobie wycenę naszej firmy z jakąś firmą, albo po prostu zamontować instalację fotowoltaiczną, zobaczyć, jakby to wychodziło. To będzie kontakt, że można zostawić numer telefonu, imię, nazwisko i my się z wami skontaktujemy, umówimy się na spotkanie. No i w zasadzie tyle. Trzymajcie się. Cześć!